Staramy się pamiętać o najmłodszych, bo młodzi pacjenci bardzo przeżywają wizytę w szpitalu. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, to chociaż troszeczkę, żeby uprzyjemnić, wręczyć taki uśmiech, przytulankę dla dziecka, moim zdaniem to troszeczkę tak łagodzi ten stres dla dzieciaka, ale są rodzice, jesteśmy razem z najmłodszymi pacjentami. Dzień Dziecka ma swoje prawa i myślę, że źle się stało, że akurat w tym dniu ci młodzi pacjenci tu leżą, ale żeby chociaż trochę uprzyjemnić ten pobyt w tym szpitalu i troszeczkę uśmiechu od władz województwa, myślę, że tym pacjentom się należy i stąd też takie zwyczaje wprowadzamy. Natomiast też Mikołajki staramy się również uprzyjemnić, jakiś prezent wręczyć dla tych pacjentów, tak żeby czuli się w naszym szpitalu bezpiecznie i mniej stresowali się. Poza tym, że powiem, że ten oddział pediatryczny od niedawna działa. Staraliśmy się długo, żeby działał. Jest to nasza taka perełka, można powiedzieć, o którą chcemy dbać, bo najmłodszym pacjentom, jeszcze raz powtórzę, należy się bardzo dobra opieka, dobra jakość. Z rozmów z rodzicami słyszę, że ta opieka jest na dobrym poziomie. Chwalą lekarzy, chwalą pielęgniarki. Myślę, że to o to chodzi, żeby ci najmłodsi byli otoczeni taką troskliwą, dobrą opieką.
Oddział działa już od ponad roku. Udało się go reaktywować w kwietniu ubiegłego roku. I w ubiegłym roku już było pierwsze takie świętowanie wspólne tego Dnia Dziecka. Oddział funkcjonuje, no, wydaje mi się, dobrze. Takie mamy głosy pacjentów, że opieka jest dobra, że nasi lekarze pomagają po prostu, więc no, jestem zadowolony przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, że udało się wznowić działalność tego oddziału. Natomiast tu jakby nie o moje zadowolenie chodzi. Rzeczywiście mamy taki oddźwięk, że społeczeństwo lokalne jest z tego też zadowolone.
Był potrzebny? Jest obłożenie cały czas?
Jest obłożenie, tak. No dzisiaj wyjątkowo mało dzieci, bo 12, może ze względu na Dzień Dziecka właśnie, ale około 20 pacjentów mamy tak prawie cały czas.